I kurwo tańczą mi bachatę. Twoje auto mordo warte mniej niż mój nadgarstek. Na prawej mam AP, a na lewej Filip Patek. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi bachatę. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi bachatę. Auto mordo warte mniej niż mój nadgarstek. Na prawej mam AP, a na lewej Filip Patek. Nadgarstek cały w ajsie, jak boisko do hokeja. Na parku taniec świateł, kiedy wchodzę do pomieszczenia. Moja aura, rockstar, zapachem heavy metal. Jak trzeba, zapłacę i powiedz mi ciebie nie ma. Nie gadam,
No kurwa mać.
łapki płacę, jakby płacił podatek. Bratem, łamię, tak jak opłatek, a dłonie to jedyne, na co zakładam lateks. To nie, diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi bachatę. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi bachatę. Twoje auto mordo warte mniej niż mój nadgarstek. Na prawej mam AP, a na lewej Filip Patek. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi bachatę. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi bachatę. Twoje auto mordo warte mniej niż mój nadgarstek.
Patryk, siema.
Na lewej Filip Patek.
Boostem C jak coś.